Drogie patronki, drodzy patroni. Nie wiem, co powiedzieć. No dziękuję, że jesteście, to wiadomo. Podziękowania za miesiąc, który minął, czyli za czerwiec. Dziękuję oczywiście wszystkim, bez względu na próg, na kim mnie wspierasz. Bo najważniejsze dla mnie jest to, że jesteś po prostu. Że mogę na ciebie liczyć. Że powiesz miłe słowo czasami. Wyszczególniam tylko patronów z progu czwartego, no bo takie są zasady mojego Patronite. Dziękuję mecenaskom. Dziękuję Michalina Tafil. Dziękuję Ewa Gielec. Cóż powiedzieć, nie mogę się pozbierać po wiecie czym, nie? Ostatnio. Po tej ponownej walce z systemem. Mam naprawdę już dość powyżej uszu. Zresztą wiecie, więcej napiszę w mailu. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz, że jesteście, że no tak, no, że po prostu jesteście. Że są ludzie dobrej woli, jak śpiewał Niemen. Cóż, no pozdrawiam i do usłyszenia w następnym miesiącu, mam nadzieję, że dotrwam, bo już mam dość. Po prostu mam już tego wszystkiego dość. Trzymajcie się, kochani, no nie traćmy wiary. Muszę jakiś uśmiech na koniec, bo może też mi jakoś podniesie na duchu. Trzymajcie się. Pozdrawiam, Kasia.